Cześć, witajcie na c64portal.pl. Chwilę mnie nie było, ale już jestem. Jest okazja, bo chyba święta się wcześniej zaczynają. Słuchajcie, dostałem paczkę. Co prawda zipa, drogą elektroniczną, ale paczka jest paczka. A w paczce jest zzap64 Annual, 115 MB dodatków, które dostałem do zakupionego Zzapa. Kilka naprawdę fajnych gier. Naprawdę święta chyba się zaczynają wcześniej, bo prezenty już zaczynają spływać. Zobaczcie, co jest w zawartości tej elektronicznej paczki. Ale na początek zobaczcie, co jest w zawartości tego zipa od zzap64 Annual 2022. No sam magazyn przychodzi. Sam magazyn, czyli zzap Annual 2022 w PDF-ie. Tak go jakoś tutaj Wam pokażę. I tych stron jest, słuchajcie, żeby nie skłamać, 120 stron. Myślę, że jest co czytać i będzie co czytać. No sam magazyn, no jak to zzap, no trzyma poziom, naprawdę sporo tekstów o nowych grach. Z tego, co rzuciłem okiem, o nowych grach, recenzje starszych gier, nowinki, trochę o demach, o demoscenie jakieś wzmianki. Naprawdę jest co czytać. Kolejna rzecz, i to zaraz pokażę na komputerze. Mamy dyskietkę, dwa obrazy, dwustronną dyskietkę, do której dołączona jest taka koperta, którą sobie można wydrukować. Ja już sobie ją wydrukowałem. Wydrukować i zapakować naszą dyskietkę. Pewnie do czasu, aż przyjdzie oryginał. Jest gra Street Fighter 2 Champion Edition. To jest preview gry na kartridżu. To jest obraz kartridża, pół megabajta. Jest ściągawka, jak kombosy robić w Street Fighterze komodorowskim. Tak to wygląda. No i tak jak powiedziałem, jest dyskietka. Dwie strony dyskietki i kilka naprawdę fajnych gier. Przejdźmy do komputera, pokażę Wam, co przyszło. No dobra, już jestem przy moim Commodorku, Ultimate 64 konkretnie. I na podręczny dysk do RAM dysku wrzuciłem sobie już te obrazy. Mianowicie mamy tak, tego Street Fightera.
O tym za chwilkę. Side 1, czy strona pierwsza tej dyskietki, to jest gierka, o której ostatnio było głośno. Na przykład na CSDB dość ciekawa dyskusja. Gierka wyszła, czy wychodzi lada chwila. W tej chwili, jak rozumiem, to jest preview dodany do zzap64. Gierka nazywa się Scramble i na razie tyle. Przejdziemy do niej w dalszej kolejności, bo podmontuję drugą stronę tej dyskietki, która przyszła elektronicznie. I tutaj mamy mojego robota, Robot Jet Action, o którym tego newsa być może czytaliście już na naszym portalu. I to zostawiamy. O premierze mam nadzieję już też wiecie, że w styczniu, 21 stycznia. Ale zobaczmy gierki, które tu przyszły. Dość pokrótce, bo nie chcę tutaj jakby czasu na to zbyt dużo przeznaczać. Pierwsza gierka, Hexed Demo, trzecie, jak rozumiem. I ta gra to, jak widzicie, chyba klon Kuberta, przy czym, o, nawet mi nieźle idzie, bo miałem problemy ze sterowaniem. Po skosach trzeba joystickiem ruszać, żeby nasza piłeczka, a niekoniecznie, żeby nasza piłeczka przeskakiwała z miejsca na miejsce. W boki się nie da. Coś no, wygląda nie najgorzej. Nie wiem, czy ja mam wszystko na jeden kolor pewnie. Ok. No i to taka gierka. Idziemy dalej. Kolejna pozycja to jest Munchkin 64. I o tej grze słyszałem już jakiś czas temu. I gierka jest klonem Pacmana. Słyszałem o niej koledzy scenowcy, demoscenowcy gdzieś ze skandynawskich krajów. Wiem, że nad tym pracują i w zasadzie tyle. Idziemy dalej. Kolejna rzecz, i nie chcę przez wszystko przechodzić, bo nie wszystko jest dla mnie oczywiste, co my tutaj mamy. Jest kilka demek takich jednoplikowych, zzap demo, Icon 64 demo, całkiem fajne. Nie chcę też spoilerować tym, którzy być może zamówili sobie te dyskietki. Nie wiem też, czy wszystko powinienem, mogę pokazać. Natomiast pokażę Wam dwa hity z tej paczki. Mianowicie wejdźmy tutaj do tego kartridża Street Fighter. Ja na portalu jakiś miesiąc temu zrobiłem newsa z obrazami, z grafikami takiego grafika komodorskiego John Egg i to nie są jego prace, niestety, te prace były świetne. Niemniej te też są fajne i tutaj nie wiem kto, ale ktoś pracuje nad pełnoprawnym klonem Street Fightera. Zobaczcie.
Co? Nie jest fajnie? No jak dla mnie bomba. <laughs> Wydaje mi się, że i intro, i czołówka naprawdę dość fajnie i wiernie oddaje grę. Ja może nie będę przez chwilę gadał, pokażę wam na tyle, ile mogę na szybko pokazać, jakoś to zmontuję, żebyście mieli pogląd, jak nadchodzący Street Fighter się prezentuje. Aha, będę grał sam ze sobą, bo inaczej bym nie przeszedł. O, wow. Ostatnio mi się Hadoukena udało zrobić, ale teraz nie wiem jak.
Ok. No dobra, tak wygląda Street Fighter. Myślę, że jest trochę rzeczy do dopracowania. Myślę, że w obszarze grafiki, sprite'ów jeszcze parę rzeczy dałoby się poprawić. Czekamy na pełną grę. Ale słuchajcie, ja przejdę teraz do hitu tej paczuszki od zzap64. Scramble. Popatrzcie, jak to wygląda. To jest gierka, o której pierwszy raz scena Commodore usłyszała, myślę, że z 3, może 4, bo czas dosyć szybko płynie, może 4 lata temu. Autorem gry jest, popatrzcie, mój ulubiony grafik z Commodore 64, niejaki Mirage. Muzykę w tym loaderze, jak widzieliście, Stellan Andersson, czyli Dane z grupy Boost Design. Natomiast w samej grze nie kto inny niż Jammer. No rewelacyjna muzyka. Graficznie wygląda to jak dla mnie <laughs> przecudownie. Scramble Infinity. Pierwszy raz usłyszeliśmy o grze, tak jak mówię, kilka lat temu. I jeśli się nie mylę, to chyba w 2010, bo na początku ta gra miała się nazywać Scramble 2010. Poprawcie mnie ci, którzy wiedzą, ale taki tytuł mi się kojarzy. Wtedy jakoś Mirage pokazał pierwszą zajawkę tego engine'u. I dlaczego o engine'ie warto powiedzieć? Bo graficznie gra jest zrobiona na scrollowanych bitmapach, co jest w zasadzie rzadkością, jeśli w ogóle na Commodore. To ja myślę, że na palcach jednej ręki można policzyć gry, które taką technikę stosowały. Co to daje? No więcej kolorów na ekranie, fajniejsza grafika i w przypadku Miraża, mojego ulubionego artysty na C64, to ma jak najbardziej znaczenie. Mirage przy okazji jest niezłym koderem, co też widać. Natomiast gra, no jak gra, grywalna. Ja chwilkę pograłem, gdzieś tam sobie nawet doszedłem, co jak na mnie jest tutaj dużym osiągnięciem. Ja, wiecie, ja wolę <laughs> tworzyć gry niż w nie grać. Ale wygląda to fajnie. W międzyczasie coś tutaj komputer doczytuje, więc myślę, że kolejne etapy, żeby to w sposób ciągły wyglądało, są doczytywane.
Mamy drugi plan, taką jakąś namiastkę paralaksy. Tutaj w tych jaskiniach. Nie, wydawało mi się. Chociaż nie, tam jakieś gwiazdki. No tak to wygląda. No i według mnie wygląda wspaniale. Rewelacyjna grafika. Ja za daleko oczywiście nie dojdę. I w zasadzie, jeżeli pozwolicie, to na tym zakończę dzisiejszy film. Powracam powoli do nadawania i nagrywania i być może pisania większych rzeczy na portalu. No musiałem skończyć kiedyś robota, więc to mi w ostatnich miesiącach najwięcej czasu zajęło. Słuchajcie, nigdy tak daleko nie doszedłem. Może ja będę nagrywał i mówił, to wtedy dochodzę dalej. Robot jest skończony, premiera za nieco ponad miesiąc, testujemy, usuwamy bugi. A na kanale parę filmów, być może jeszcze w grudniu. Nie chcę spoilerować, nie chcę nic obiecywać. Myślę, że jeszcze przed świętami coś pokażę. Cześć, trzymajcie się, na dzisiaj to wszystko.